Hej, witajcie na moim kanale znowu. Tak jak mówiłem, żeśmy się zobaczyli już. Wiem, że tu są bardzo dużo ludzi chętnych na rozmowę ze mną. Chciałbym was się zapytać, no bo może inaczej, powiedzieć wam o tym, że jak chcecie, o wyjazdach, bo też jest, zbliżają się weekend majowy niedługo, długi weekend majowy, na którym możecie sobie pojechać, <clears throat> ale to też od was zależy, to nie ode mnie. Natomiast chciałbym wam kilka miejsc polecić, które możecie sobie pojechać, zobaczyć, gdzie możecie też pojechać, w które miejsce. Są to miejsca do zwiedzenia, na przykład atrakcje turystyczne po Dolnym Śląsku. Możecie sobie je zobaczyć na stronach, na YouTubie, w moim kanale. Piszecie tylko po prostu Tomasz Motowilczuk kanał YouTube. Jakie atrakcje czekają na Was na Dolnym Śląsku? Na Śląsku. I tutaj teraz sobie klikniecie, o, i to sobie po prostu zobaczycie. Tutaj możecie sobie na tych zobaczyć, co konkretnie chcecie zobaczyć, bo ja tak polecałbym Wam pojeździć sobie po Dolnym Śląsku, tak jak na przykład Świdnicę, Jaworzynę Śląską, Góry Sowie, Góry Sowie, Jedlina Zdrój, Srebrna Góra. Z takich rzeczy jeszcze dodatkowym polecał do zwiedzenia Sztolnie Walińskie, Osówka, Włodarz, co po prostu mam, co byście chcieli tak naprawdę, co nie? Natomiast tak jeszcze atrakcją jedną jest to, że ja uwielbiam rekord Guinnessa we Wrocławiu. I to jest 1 maja. 1 maja rekord Gisa we Wrocławiu. Wrocławiu. Tutaj tu bym was zaprosił na przyjazd ze swoją gitarą, tamburą znaczy nie tamburą, tylko z gitarami klasycznymi, elektrycznymi, żeby zacząć grać na nich. Jimi Hendrixa, popróbować. To jest fajna, to jest zabawa. Natomiast wiem, że uwielbiacie też jeździć. Właśnie dlatego ja do tego dążyłem, żeby wam to pokazać. Mam nadzieję, że w tym roku też wam to pokażę. No na razie choroba mi nie pozwoliła. Nie pozwala, żeby robić inne rzeczy. Natomiast będziecie chcieli, to ja was tam pokażę kilka moich zdjęć jeszcze z tego. Odwiedzajcie moje strony, tak zwane Góry Sobie Zwiedzanie Turystyka, Dolnośląska Turystyka i Wiadomości Dolnośląskie i Gotowanie Tomcia. To jeszcze do gotowania Tomcia wrócimy. Ja wam tutaj zapiszę. Tu możecie sobie jedną wejść na moją stronę. Wpisać na Facebooku. Dolnośląska. Dolnośląska Turystyka. Następna moja strona, na którą zapraszam, możecie sobie wpisać. I zapraszam też na taką stronę gotowania Tomcia.
Tomcia. No i to są kilka moich stron, na których możecie sobie wejść, zobaczyć, możecie sobie pochodzić, czego wam tam dusza nie zapragnie. To już od was zależy. To mówię, to jest wasza sprawa. Natomiast zresztą tu widzicie u góry jeden obraz z Gór Sowich, drugi mamy i tu mamy trzeci. A są właśnie z Gór Sowich, z Walimia dokładnie, żeby Państwa tutaj nie zanudzić. Możecie zobaczyć sobie, jak to wygląda i tak dalej. Jak macie jakieś pytania, to możecie zadawać, ja poczekam, także nie tego. Natomiast kręcąc filmy, no tutaj opowiem Wam historię, bo bawię się z filmami w domu i kiedyś, jak to mówiłem wcześniej, mówi ktoś do mnie ze znajomych, ostatnio taki film nakręciłem dobre 3-4 miesiące temu i ktoś mi mówił, że słuchaj Tomek, zróbmy taki myk. No i on do mnie przyszedł w klubie Liverpoolu, bo poznałem tego muzyka i on mówi do mnie, słuchaj, mam coś dla ciebie, Tomek. No ja tak sobie myślę, co to może być? A to jest takie coś, że on mi daje to, mówi, że to przyjdź za tydzień do klubu Liverpoolu, to coś ci dam w paczce. O, dzień dobry panie Robercie. Witam, witam. No i dostałem właśnie taką oto rzecz. To jest książka Wałbrzych ściśle tajne. Wszystkim, którym znam, im właśnie polecam im, żeby sobie jeszcze kupili tą książkę. Ja wam nie będę opowiadał recenzji i tak dalej, co tu jest napisane. Natomiast tu jest autora podpis, o, jak chcecie zobaczyć. No tak może pokażę, to będzie bardziej widać. O. I to jest dla mnie bardzo ważna rzecz, bo ja tą już książkę prawie przeczytałem do końca, tam jeszcze mi zostało może 10 rzeczy. No i zacząłem ją czytać. Powoli, powoli do końca. Widzę, że tylko nas dwie osoby oglądają. O, to dużo. No zobaczymy, może ktoś się jeszcze dołączy do naszego grona. Także chętnych mile widziałem. Jak będą chcieli ze mną porozmawiać, to zapraszam, pytać można. Także chętnych tutaj nigdy nie za wiele.
Może jeszcze jakaś osoba dobije. Także z miłą chęcią zapraszam. <clears throat> To jest fajne właśnie, że coś możesz fajnego zrobić. I uważam, że dla ludzi z pasją, z chęcią można coś więcej zrobić. Ja tam nie patrzę ile ludzi. Ważne, że można pokazać coś dużo więcej i zachęcić, żeby każda osoba też to robiła. Na Facebooku, na Instagramie, na Goglach. Fajne jest to, że czasami robisz coś fajnego dla innych ludzi i drugi człowiek ci daje rękę, podaje i zachęca do tego. To jest właśnie piękne. Można zrobić więcej niż mniej na przykład, co nie? Ale ja wolę dużo pomóc. I to jest właśnie ten plus. Natomiast są jacyś chętni do pytania, to pytajcie. Jeżeli chodzi o rekord Guinnessa, to jeszcze tak wrócę do tego. Bardzo dużo ludzi będzie występować na wrocławskim rynku. Bardzo będzie dużo ludzi oglądać filmy, muzyki, będą gitara, będzie atrakcji trochę, bardzo dużo na pewno przygotują, bo to jeszcze jest ten. Wchodźcie na strony rekordu Guinnessa na Facebooku, tam możecie sobie je zobaczyć, ale też oglądnąć to wszystko, to co jest tak naprawdę zrobić można, co nie? Ja z mojej strony to co robię, to robię dla ludzi i zachęcam ludzi, żeby właśnie dużo ludzi robiło to, co naprawdę robię, bo to jest fajne. I tutaj dostałem właśnie od pana Roberta Foxa pozdrowienia. Hej Tomaszku. No ja go też witam. Witam, witam. Witam. Także tutaj no dostałem od jednego pana. Właśnie to jest ta książka, którą myście dostali. No właśnie, witam, witam. Mnie ogląda, widzi. <laughs> Mam nadzieję, że napiszę bardzo fajną książkę. Mam nadzieję, jakieś zaraz pytanie mi tutaj zada, bo jak znam życie, to każdy pyta zawsze to, co chce.
I tak. Natomiast rekord Guinnessa jest to taką fajną rzeczą, którą można przyjść, wejść do ogródka, zapisać się do rekordu Guinnessa i dać swoją małą cegiełkę. I być wśród ludzi. Bo tak naprawdę większość osób niepełnosprawnych siedzi w domu, na tych wózkach, na ogólnie i nie wyjdą z domu, bo co ich tam obchodzi to, co nie? I fajna jest rzecz, że można wyjść z domu, zagrać sobie Jimi Hendrixa, różne inne tego. I to jest właśnie piękne. Mam nadzieję, że większość z Was to zrozumie i zrobi ten sam duży plus. No, ciekawy jestem, czy ktoś do nas jeszcze dołączy. Czekam, czekam, bo tu widziałem, wysłałem dosyć dużo ludziom zaproszenia. Dlatego wolałem około 18 się połączyć z nimi. Zapytamy się pana Roberta, co u niego słychać. O, co tam słychać u pana? <laughs> Także to jest fajne. No, mi się to podoba, mam nadzieję, że tego. Natomiast jeżeli chodzi o gotowanie, gotowanie to jest też taka druga pasja. No, witam, witam, dzięki. Wszystko ok, działam. Dzięki, dzięki, polecaj pan, panie Robercie. Może będziemy do sukcesu dojdziemy. I tego. Natomiast gotowanie to jest taka mała pasja, bo każdy też coś potrafi w życiu. Też coś trzeba ugotować, zjeść, dać ludziom spróbować to, co jest można. To jest właśnie piękne, bo każdy potrafi robić to, co chce w życiu. Natomiast jedni nie umią tego, drudzy nie umią tego, a ja właśnie po to stworzyłem ten kanał na YouTubie, gotowanie. Zresztą na moim imię, nazwisku możecie tylko tak jak mówię, wchodzicie. I to jest piękne. Właśnie, że chwalisz się tym, co umiesz robić, a co będzie kiedyś, to niech sobie idzie to świat dalej i niech ludzie sobie oglądają.
Natomiast jak to większość ludzi się pyta właśnie, jak czasami jak to jest. Pytacie się też mnie na pewno o atrakcje turystyczne jeszcze do Dolnego Śląska, to wpisujecie sobie Walim, tutaj napiszę walim.pl. Tutaj jest terminarz imprez z Walimia. Tutaj macie z Walimia i możecie sobie tam wpisać sobie to i oj, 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 to dwa razy sobie kliknąłem, no to dobrze. I ten, natomiast możecie sobie wejść i zobaczyć sobie, co się dzieje tak naprawdę na tym Dolnym Śląsku. Tam macie pokazane kuchnie polowe w Walimiu, Zajeździe Hubertowskim, Gulas, Święto Gulaszu, Dziećmierowicach, Święto Piwa i Sera. Wiem, że w Srebrnej Górze też jest piwo i będzie ser. Wiem, że jest w Zamku Książ, weekend majowy to jest święto kwiatów. No u nas we Wrocławiu to wiadomo, weekend majowy to jest rekord Guinnessa do pobicia i można sobie przyjść. I wiele takich, no naprawdę możecie sobie zobaczyć. No, jak macie jakieś pytania, to pytajcie. Jestem sam z ciekawości, czy ktoś coś o mnie odpyta. Widzę, że pan Roberci Fox wszystko ok, działam. Tylko pytanie gdzie? <laughs> Także można coś zrobić samemu. No ale widzę, że tylko jedna osoba mnie tu widzi. Może dwie. A inni nie chcą. Chętnych tutaj widzę, brakuje. Ja dzisiaj wysłałem dosyć dużo zaproszeń uczestniczenia właśnie naszego takiego live'u. No bo właśnie o to mi chodzi, żeby zapytać was, jak się mi się podobają moje strony, na które wchodzicie, oglądacie. No jestem ciekawy.
Czy wam się to będzie podobać, czy nie? Zapytam się pana Roberta. Pana Roberta. Jak moja transmisja się podoba? No, ciekawy jestem, czy ktoś jeszcze dołączy do nas. Bo to jest właśnie piękne, że tu można powiedzieć dużo fajnych rzeczy, zachęcić. Mam nadzieję, że ktoś się dopisze do nas. Sam do znajomych bardzo dużo zaproszeń. No nic. Jeżeli chodzi o... O, widzę, dzień dobry, witam kolegę, kogoś. Ktoś mnie odwiedził. Ogląda mnie. Także dzięki. No, widzę, wszystko ok. Ano, wszystko ok, panie Albercik. Dzięki za informację. Dzięki. Także ten. Widzę, że ktoś do nas przybył. Witam tego gościa. Jeżeli nie wiedział, o czym mówiłem wcześniej, to opowiem jeszcze raz. Krótko, zwięźliście na temat. Tutaj mamy na moim czacie są podane grupy. Moje strony: Góry Słowiec, Turystyka, Rekord Guinnessa, Dolnośląska Grupa Turystyczna, Gotowanie Tomcia. I to jest dla mnie bardzo fajne, że te strony powstają i można je wrzucić. <clears throat> Także lubię takie coś. Natomiast to wszystko zależy od Was.
Jeszcze raz to powtarzam, że to wszystko zależy od Was i jeżeli są chętni, to zapraszam tutaj na te moje strony. No dobra, bo widzę, że mały odzew miałem dzisiaj, a dużo ludzi chciało ze mną rozmawiać, ale widzę, że trzeba będzie zmienić taktykę i spróbować wieczorem uderzyć. Trzeba będzie spróbować wieczorem. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dzięki za moją konkretne odpowiedzi. Dzięki, panie Robercie, że pan się tutaj połączył ze mną, że jest wszystko ok. Lubię takich ludzi jak pan i wszystkich. Piękne komentarze i działamy wszyscy razem. Dzięki też tym ludziom, którzy połączyli się ze mną. Czy lubię to, aż 3 osoby polubiło. I myślę, że zrobimy tak, że za miesiąc, myślę, że może za tydzień się połączymy znowu z live'em. Może już troszkę więcej ludzi dojdzie. To będzie właśnie fajne i piękne. Także zapraszam jeszcze raz, jeżeli którzy będą widzieć, zapraszam do kupna jeszcze tej książki. Wałbrzych ściśle tajne. Jeżeli macie w domu możliwość, internet, wejdźcie sobie na internet, wpiszcie sobie tą książkę, gdzie jeszcze można ją kupić i z chęcią Wam ją polecę, bo naprawdę warto ją oglądać. Ja tą książkę dostałem za darmo, ale dlatego dostałem, że bardzo dużo ludziom pomogłem. Mam nadzieję, że będzie można innym pomóc i ich zachęcić. Także to jest dla Was. No dobra, to ja kończę naszą imprezę, taką zwaną małą, krótką, 25-minutową. Myślę, że za jakiś czas się znowu spotkamy i pogadamy sobie więcej. Także zapraszam do następnego razu. Myślę, że możemy zrobić coś takiego, że cykl taki zrobić, że za tydzień w czwartek właśnie pogadać o takich właśnie sprawach. Jakbyście mieli jakieś pytania czy prośby, to walcie. No to na razie trzymajcie się wszyscy. Hej, do następnego razu.